Ciao bella ragazza. Stało się. Sycylia, drodzy moi. Dzień dobry, witajcie. Jest Marcin, jestem ja i są niesamowite uliczki tutejsze, sycylijskie. Castellammare del Golfo. Tak nazywa się ta fajna miejscowość, która dzisiaj rozpoczęła naszą przygodę z Sycylią, Palermo i okolica. Nie zaglądam w notatki, tylko sprawdzam, jak mamy iść, bo właśnie wybieramy się w no, bardzo ciekawe, mam nadzieję, miejsce. Na razie nie powiem wam, gdzie się wybieramy, ale wybieramy się tam, gdzie dziać się powinno bardzo wiele. Klimat powinien być niesamowity. W ogóle wszystko powinno być cudowne, genialne. Sprawdzam jeszcze tylko mapę. Dobra, tam musimy iść. Witajcie, drodzy moi. Od razu chciałbym powiedzieć, że <clears throat> osoby, które poszukują na tym kanale, poszukują w tym miejscu jakichś niesamowitych informacji turystycznych, fajerwerków, zawiodą się zdecydowanie. To jest kanał, na którym pokazuję wam swoje przygody, pokazuję wam miejsca, które trafiam po prostu po drodze. I tak też będzie w tym wypadku. Dobra, pokażę wam może trochę miasto, wyjaśnię, że jeżeli ktoś chciałby tutaj szukać materiału naukowego, jeżeli ktoś chciałby dowiedzieć się, z jakiego kamienia zbudowane są te budynki, po prostu na to tutaj nie trafi. Chciałem tylko ostrzec, chciałem tylko powiedzieć, po prostu, drogi widzu, nie oglądaj już dalej, bo nic nie znajdziesz. To są moje przygody, to są miejsca, które gdzieś tam, no i coś, ach, coś mi się zepsuło, coś mi chce skanować. Dobrze, drodzy moi, w takim razie zapraszam was na małą wycieczkę po Sycylii. Witajcie. Aha, ciekawe kto wymyślił, żeby iść taką drogą. Castellammare Gandolfo. Di Gandolfo. Di Golfo, co ja mówię? Bo myśmy się tu zaczęli śmiać, że to jest Gandolfo. Od Gandalfa. Drodzy moi, droga bardzo trudna, ale mam nadzieję, że to tylko taki początek, a później już będzie dużo lepiej. Za to widoki, jak sami widzicie, niesamowite. Zobaczcie, góry, woda. Przed nami jeszcze zaledwie 9 kilometrów, 800 metrów. Ale chyba już wychodzimy na prostą.
No i byliśmy na punkcie widokowym. Taka uwaga dla panów przede wszystkim. Jeżeli kobieta kiedyś poprosi was o zrobienie zdjęcia, zróbcie dokładnie tak, jak chce. Nie kombinujcie, nie wymyślajcie, zróbcie dokładnie tak, jak chce, bo jeżeli tego nie zrobicie, to dostaniecie <clears throat> zdrowe opry. To informacja dla tych, którzy nie widzieli, a była sobie tutaj para taka, która... Trzeba przejść. Która robiła zdjęcie. Właściwie pan robił pani zdjęcie i zrobił nie tak, jak trzeba było i zrobiła mu awanturę po polsku zresztą. Także jeżeli byście przez przypadek nas oglądali w tej chwili, to pozdrawiam serdecznie. Idziemy dalej. Przed nami jeszcze 8 kilometrów. Przez łąki, przez pola idziemy, zasuwamy. Zostało 6 kilometrów do miejsca przeznaczenia. Do miejsca, które ma być magiczne, ale rzeczywiście magiczne widoki są po drodze, co wam zresztą przez cały czas pokazuję. Droga niezbyt wygodna, bo idziemy praktycznie przez cały czas Poboczem. Ktoś mógłby zapytać, a dlaczego nie podjedziemy jakimś pojazdem? Ano dlatego, że tu po prostu nie ma żadnych pojazdów, poza samochodami, których oczywiście, jako że nie jesteśmy Sycylijczykami, nie mamy. W związku z tym nie jesteśmy w stanie wsiąść do samochodu i podjechać 10 kilometrów. Jesteśmy skazani na to, aby iść własnym środkiem lokomocji, czyli nogami. Nie ma autobusu. Pociąg jedzie w zupełnie innym kierunku. Tak swoją drogą tam właśnie byliśmy. No ale dobra, nie ma to znaczenia. 10 kilometrów to niedużo, czyli 20 w jedną i w drugą stronę i jest fajnie. Jak na razie mamy około 45 minut, tak około 45 minut dobrego marszu i zaraz będziemy na miejscu. No dobra, przesadziłem zaraz. Za 6 kilometrów będziemy na miejscu. Teraz to już pewnie 5500. Lido Costa Azzurra, tak nazywa się to miejsce, a dokładnie plaża. Całkiem ładna plaża. Po sezonie co prawda pusta, z naciskiem na słowo prawie pusta. Jeszcze kawałek nam został do tego, aby dojść do miejsca, którego szukamy. Jeszcze wam nie zdradzę, o co mi chodzi. Trochę zaczęło wiać, ale pogoda ciągle jeszcze cudowna. Zobaczcie, jakie fajne widoczki. I z tej strony oczywiście plaża. Piękna plaża. Tak to właśnie wygląda Sycylia.
Do Scopello zostało zaledwie 1 kilometr, pod warunkiem oczywiście, że wskazania map będą prawidłowe. Widoki, jak widzicie, z każdej strony naprawdę cudowne. 10 kilometrów po nieprzespanej nocy, przyznać muszę, że grubo, naprawdę grubo. Jak to się odbije na naszym zdrowiu jutro, to jeszcze nie mam zielonego pojęcia, bo pamiętać trzeba, że jeszcze mamy do powrotu 10 kilometrów piechotą oczywiście, także <clears throat> jednym słowem jest wesoło. No dobra, mam nadzieję, że sama miejscowość będzie tak urocza jak na zdjęciach. Wiecie co, i tak naprawdę to wyjdzie nam materiał o niczym. Nie mówię, że to miejsce nie jest piękne, bo jest przepiękne, powiedziałbym nawet. Natomiast, szczerze powiedziawszy, 2 godziny piechotą, żeby dojść tutaj, to tak se. Ktoś zrobił świetną robotę, wstawiając zdjęcia do internetu. Nie, może okej, dobra, jestem zmęczony. Jestem wypompowany po całej nocy, bo trzeba było dojechać do Berlina, trzeba było z Berlina dolecieć jeszcze tutaj na Sycylię i dojść do tego miejsca. 24 godziny w tym momencie już na nogach i do tego naprawdę sporo kilometrów zrobionych. Nie chcę narzekać, nie, nie, podoba mi się to miejsce, jest naprawdę ładne. I jest naprawdę ładne. I popatrzcie.
Wiecie co, no generalnie cały odcinek mówiłem o tym, że idę w cudowne miejsce i tak dalej. Wiecie co, generalnie cały odcinek mówiłem o tym, że idę w cudowne miejsce i tak dalej, i tak dalej. W to miejsce cudowne doszedłem. No ale przynajmniej kilka ładnych obrazków obejrzeliście. Dobra, ktoś może powiedzieć odcinek o niczym. Okej. Ale 10 km w jedną, 10 w drugą, czyli kondycja działa, kondycja będzie sprawna, kondycja będzie dobra, na żyletę się przygotowujemy, także każdy taki jeden dodatkowy krok, kilometr czy przelany pot powoduje, że zdrowia jest trochę więcej, jakby na to nie patrzeć. Drodzy moi, to było dzisiaj na tyle. Pochodziliśmy, pooglądaliśmy Sycylii, dopiero początek się zrobił. Od dzisiaj rozpoczynamy co tydzień kawałek Sycylii specjalnie dla Was, bo to już druga moja wizyta tutaj. Na dzisiaj trzymajcie się ciepło, pamiętajcie o mediach społecznościowych i do zobaczyska. Na razie, pa!